Siema na YouTube, cześć, witam serdecznie, kontrowersyjny Marek, moi drodzy, bardzo miło, lecimy z update'em, bo sporo się na rynku dzieje. I teraz tak, pierwsze, co jest najważniejsze, to to, że nie są porady, to nie są porady inwestycyjne, to jest moje prywatne zdanie, chcecie porady, idźcie gdzie indziej. I zaczynamy już, moi drodzy. Zaznaczam sobie poniedziałek na żółto. Dlaczego? Dlatego, że w poniedziałek jest zaprzysiężenie TRUMPA. I teraz tak, tam ta cała procedura, gdzie Bidet ustępuje i Trump wchodzi do Białego Domu, zaprzysiężenie ma być o godzinie dwunastej, bo całą tą rozpiskę śledziłem, czytałem dokładnie. I bardzo mi się podoba to, co dzieje się na rynku do tego momentu. Tak naprawdę tutaj wiele osób już po, kiedy ta świeca była, no D jeden, ona nie była jeszcze aż tak wyciągnięta, tutaj po tym ruchu dynamicznym, gdzie zakryliśmy tą D jeden, wiele osób już założyło, że po prostu będziemy iść dalej w dół, co moim zdaniem było błędnym założeniem, bo ja Wam mówiłem, zresztą te osoby, które oglądały moje update'y, kilku, kilkoro, kilku, kilka, kilka osób, dobra, tak powiemy, kilka osób z Was się do mnie odezwało, że, że faktycznie to się sprawdziło, bo mówiłem o tym wycięciu płynności spod tego knota i o reakcji na drugą bandę z H T S a. To mówiłem w trzech ostatnich filmach, można do tego wrócić. I okej, pasowało mi też wyjście już teraz stąd, tutaj był powrót, cyk i stąd pójście do góry, dlatego też na ostatniej analizie narysowałem to, ale z-, mówiłem o tym zresztą, że możemy jeszcze zejść, zgarnąć płynność. Tak też się wydarzyło, ja stąd prywatnie longa z drugiej bandy zagrałem, ten long dalej mm, go prowadzę, zrealizowałem pięćdziesiąt procent, nie wiem, gdzieś tutaj jak jesteśmy teraz w okolicach dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt osiem pięćset i nie, dałem sobie stopa już pod ten knot na dziewięćdziesiąt cztery dwieście, a wejście mam dziewięćdziesiąt tysięcy pięćset, także wejście mam bardzo, bardzo dobre. No i teraz, moi drodzy, krótko, zwięźle i na temat. Jeżeli chodzi o rynek, ja widzę dalej akcję do góry, z-, zwłaszcza że krosuje mi się, z-, zobaczcie, zwróćmy uwagę chwilę na te indykatory, bo one są niezwykle istotne, a mało kto na to patrzy. Zobaczcie, mieliśmy tak, mieliśmy próbę pierwszego crossa, fake i próba drugiego crossa i to już powinna być właściwa, e, właściwa decyzja. I teraz zamkniemy to, odpalimy sobie R S I-a. Zobaczcie, że cały ten ruch bardzo nam, cały ten ruch tutaj, tak naprawdę odtąd rozładował nam indykatory. Ok? Rozładował nam indykatory, a Bitcoin jest niemalże w tym samym miejscu, czyli Bitcoin się konsolidował, boom. Zobaczcie, co się wydarzyło. Tutaj akcja, cyk, zgarnięcie płynności, cyk, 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 zgarnięcie płynności z dołu. I teraz idziemy sobie dalej. I bardzo ważny jest dzień dwudziestego stycznia, dlatego że tutaj mogą być turbo fajerwerki. Syn Trumpa na jakimś tam przemówieniu powiedział, że za rządów mojego ojca Bitcoin będzie po milion dolarów. Okej, mamy na to najbliższe cztery lata, czyli tą hossę i następną. Teoretycznie tak, praktycznie też. Czy ja w to wierzę? Jest to wysoce prawdopodobne. No, jestem w stanie w to uwierzyć. Niemniej chcę zobaczyć teraz, lokalnie, skupmy się, chcę zobaczyć wybicie tego punktu. To jest dla mnie bardzo, ale to bardzo ważna kwestia, czyli wybicie i utrzymanie się powyżej tego swing high'a. I teraz, jeżeli my zgarnęliśmy płynność stąd, idziemy do góry i my się przebijemy przez te sto dwa pięćset i utrzymamy, zamkniemy się chociażby H cztery tutaj, kurwa, jesteśmy w domu. Nie wi-, wiadomo, kolejny poziom tak jakby jest tutaj, ale ta strefa sto trzynaście sto piętnaście wtedy już stoi otworem i rynek powinien naprawdę dostać kopa w dupę bardzo mocnego. I teraz posłuchajcie mnie uważnie, bo rzucę teraz dosyć od-, odważną tezę i rzadko staram się takowe na tym kanale dawać, ale moim zdaniem hossa, która zacznie się już w przyszłym tygodniu, i to hossa na altach, to mam na myśli, będzie krótka, bo potrwa bardzo możliwe, że do około kwietnia, może początku maja, mm, może inaczej. Końcówka marca, początek maja. To jest okres, gdzie ja będę szukał wyjścia z rynku, przynajmniej tej pierwszej fali. Może później będzie jeszcze spadek, będzie podobna sytuacja do tego, co było w zeszłym cyklu, czyli cyk, zejście i później powrót. Nie mówię, że nie, zobaczymy. Na razie się na to nie nastawiam. Natomiast bardzo pasuje mi, e, te okolice faktycznie kwietnia, końcówka kwietnia na wyjście z rynku i uważam, że ludzie są tak zmęczeni tym alt seasonem, tą całą hossą, która jest tak naprawdę hossą Bitcoina, to powiedzmy sobie szczerze, że jak zobaczą na altach razy trzy, razy cztery, to będą wychodzić z rynku obsrani, rynek wypierdoli razy dwadzieścia, razy trzydzieści na niektórych coinach, wiadomo, że nie na wszystkich, i wtedy ci ludzie wejdą w rynek, bo będą myśleli, że to będzie trwało jeszcze i wtedy rynek ich przewiezie i wtedy będzie dopiero mocna korekta. Więc ja uważam, że ci ludzie pewnie wyjdą powiedzmy w połowie marca, może pod koniec, może na początku kwietnia. W kwietniu będzie, albo końcówka marca, początek kwietnia będzie bardzo mocne przyspieszenie, jak ci ludzie się zaczną cashować. Wtedy będzie prawdziwy, totalny rozpierdol. Te trzy takie tygodnie naprawdę jebitnych wzrostów na altcoinach. One wtedy porobią jeszcze razy dziesięć od tego, co zrobiły. Myślę, te topowe projekty. I wtedy dopiero ci ludzie będą spuszczeni kurwa w kibel. Takie jest moje zdanie na tego, co się wydarzy, na to, co się wydarzy w Q jeden i Q dwa tego roku. I ja to bym chciał bardzo mocno rozegrać. Co do spota, nie podejmuję absolutnie żadnych decyzji. Spot zaczął odżywać, ale on cały czas jest mniej więcej w tych samych poziomach.
Też sama świadomość tego, że mam też sporo projektów deksowych tak naprawdę w moim portfelu, to jednak mi ten portfel trzyma, no bo fundamenty dostają po dupie, deksy się trzymają, co jest dosyć dziwne, jak na cykl w, w krypto, o tej porze przynajmniej. Natomiast nic niepokojącego się nie dzieje, W I X, W I X na spokojnie, D X Y jak na takie wzrosty, to i tak ładnie sobie radzi ten Bitcoin. S P X również bardzo ładnie, też zgarnięcie płynności, boom, akcja do góry. I teraz tak naprawdę nie zostaje nic innego jak czekać tylko i wyłącznie na zaprzysiężenie Trumpa i na to, co może się wydarzyć. Jeszcze to, co mnie interesuje, to interesuje mnie B T C kropka D, czyli dominacja na Bitcoinie, bo ta dominacja troszeczkę dostała w dupę. Tak jak Wam mówiłem, że tutaj mam lokalny top, cyk, zejście, strefa. Z tej strefy również mówiłem Wam, że spodziewam się reakcji. Myślałem, że już stąd będzie ta reakcja. Ok, przyznaję się bez bicia. Poszliśmy tutaj, spoko, również strefa jest strefa, jest reakcja, jest, więc spodziewam się pomalutku tego dropu już do tej niebieskiej strefy. Tak jak to ja zawsze powtarzam, rynek nie określa czasu, określa poziomy, więc spodziewam się wybicia tego czerwonego H T S a i pierwszej reakcji na poziomie pięćdziesiąt pięć kropka jeden. Tutaj chcę zobaczyć, e, dominację. I tak w zasadzie, jeżeli chodzi o bita, to tyle. Ether reszty dalej nie analizuję, bo to nie ma najmniejszego sensu. Najważniejszy jest teraz Bitcoin i tak naprawdę najważniejsze jest to, co się wydarzy dwudziestego, ale wydaje mi się, i to mówię szczerze, oczywiście może być jakaś wycinka, nie wiem, zgarniająca płynność, dymająca jeszcze tych, którzy jeszcze, kurwa, gdzieś tam jakimś cudem swoją dupę przed dymaniem uchronili. Także może być tak zwane O D, czyli ostateczne dymanko. Niemniej jednak ja od zaprzysiężenia Trumpa spodziewam się naprawdę odpalenia rakiet, kurwa, tutaj i... No i ciężko jest mi tak naprawdę powiedzieć coś więcej, jeżeli chodzi o ten rynek. Pod to gram, na to stawiam forsę. Czy będę miał rację? Zobaczymy. Chciałbym mieć rację, ale chcieć to ja sobie mogę. To nie jest myślenie życzeniowe. Wszystko to, co, wszystko to, jak potrafię patrzeć na rynek, pokazuje mi wszem i wobec, włącznie z Rafałem Zaorskim, który wrócił do shortowania Bitcoina, gdzie już w weekend miała być tragedia, kurwa, już tutaj w ogóle mieliśmy lecieć. Kiedy to miało być? W ten weekend, tak? No. W poniedziałek dostaliśmy jakąś akcję, no w poniedziałek jeszcze ponawiał te shorty, no i biedny znowu siedzi na stracie i pewnie znowu go powywozi. Więc jest sporo naprawdę argumentów, które mówią mi um, tak po prostu, prywatnie i pod kątem mentalu, i pod kątem w ogóle tego, co dzieje się na rynku, że to jest najwyższa pora, żeby w końcu ten rynek wypierdolił do góry. Pozdrawiam, kłaniam się, cześć.